To jest teraz idealny moment właśnie, żeby się tymi pokrzywami cieszyć. Popatrzcie, zrywamy maksymalnie taką długość. Teraz są miękkie, to można zerwać nawet taką sześcio-ośmiolistkową. Natomiast po, potem, im później, to tym mniej tych listków na czubku będziemy zrywać, bo y, łodyga będzie robić się twarda. To jest ważna informacja, bo czasem ludzie naprawdę tego nie wiedzą. Jak nie jesteście pewni, to urywamy tylko tutaj ten, ten czubek. Zebrałem około sześćdziesiąt czubków pokrzyw, nawet ich nie będę siekał, bo są bardzo mięciutkie. Zbierałem tylko po cztery listki, maksymalnie sześć listków, taki czubek z każdej rośliny. Mięciusieńkie są. W garnku pokrzywy zaleję odrobiną gorącej wody, tak może pół szklanki, i dodam dwie łyżki masła. Masło. To teraz będę dusił, podgotuję, może nawet przykryję to pokrywką. Niech się to z dziesięć minut poddusi. I jak się poddusi, dodam resztę składników. Nawet nie przykrywałem tych pokrzyw, żeby jednak odparowała woda. Dodam teraz dwie łyżki mielonych migdałów. Jeśli nie mamy migdałów, to możemy inne orzechy zmielić, dodać na przykład orzechy włoskie, które mamy po zimie. Da to taki fajny orzechowy smak tej potrawie. A teraz przyprawię jeszcze czymś. Dzisiaj pokrzywy przyprawię zatarem halabi. Zatar halabi to jest mieszanka, która ma takie składniki jak normalny zatar, czyli jakiś z gatunków tymianku lub oregano, sumak, sezam, sól, ale dodatkowo jeszcze jest w niej kmin, kolendra, fenkuł i też zmielone różne ziarna. To może być nawet pszenica albo właśnie orzechy, nie wiem, co tu dokładnie jest w tej mieszance. Natomiast ten zatar halabi to jest mieszanka z okolic Aleppo z Syrii. Ona się bardzo różni smakiem, jest niezwykle aromatyczna, bardzo ją lubię i właśnie fajnie tutaj nam doprawi ten, tę pokrzywę. No i gotowe danie. Jeszcze trochę musiałem dosolić, bo pomimo, że w tym zatarze jest sól, no to, to nie było to aż takie słone, jak chciałem. Zostawiłem na środku talerza y, otwór, bo zobaczyłem, że położyłem danie na pięknym talerzu y, z dziką różą, które y, mam od takiej firmy z Podkarpacia, Pepesza Ceramik. Naprawdę piękne talerze kiedyś zamówiłem z rumiankiem, ze śnieżycą wiosenną i właśnie z dziką różą. W każdym razie staram się codziennie jeść pokrzywy o tej porze roku. Potem zrobią się twarde, nie będą już takie atrakcyjne. A właśnie ten sezon od końca marca do połowy maja można je po prostu jeść, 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 uzupełniać braki mikroelementów, oczyszczać krew, dostarczać sobie żelaza, a przy okazji eksperymentować. Jest to bardzo wdzięczna roślina do eksperymentowania i właściwie codziennie można robić Inne danie z pokrzywy. Smacznego. No naprawdę, inaczej się żyje, jak wszystko zaczyna kwitnąć dookoła.